Dobra, siemano wam wszystkim, z tej strony tivolt.
Have Hantaa?
<laughs> Felix.
Hechwson.
We have sound?
O mój kur...
Co tu pisze w ogóle? The sea of sin, this is our punishment.
Hechwson. Have soul.
Co to jest sound?
We have sound the seed.
W każdym razie zapraszamy was na kolejny odcinek Left 4 Deada, City 17. Już trzecia mapka będzie, tak.
A ile ich jest? 5?
Nie mam zielonego pojęcia, ale chyba 5.
Ale... A.
Którą by tu wziąć broń? Nie wiem.
Masz spasa, jest najlepszy.
Też prawda? To co? A wezmę sobie ten do krykieta jebacza.
Wiem, AK-47.
Przybył ruchacz.
What?
<laughs> No, była taka parodia jakiejś reklamy Orbit. Przybył ruchacz.
<laughs> Co?
Bez jaj. Taki rycerz przyjeżdżał na koniu do królewny w
Ruchacz bez jaj?
I nie miał jaj.
wieży.
Przybył ruchacz bez jaj.
On to przesrane, jakie miał jaj.
Ja nie mam żadnych rzucanych broni, a ty, Hantaa, wiesz, że ja lubię rzucane bronie w tej grze.
O, ja wiem.
Tak samo jak w Dead tym co na PS3 nie skończyliśmy. Dead Nation, o.
Dead Nation?
No. Powiem ci, Felix, że taka zombiak strzelanka, widok izometryczny, nie?
Dead Nation? A, czaję, a.
Przeszliśmy taką część gry do pewnego momentu, gdzie jest tak przejebanie, że sobie odpuściliśmy.
O, Witch!
Witch! Mnie się przestraszyła.
Tivo!
O, przepraszam. A już po niej.
No.
<laughs> Bo ty masz farta, a ja nie.
Felix?
Joker ja mam.
Dobra.
Jebany Joker, znaczy Joker.
Okej.
Joker?
Z Petera widzę.
Znaczy uśmiech ma podobny do Jokera, nie?
<laughs>
A, zależy którego. Ła, kwas.
Jokera z Batmana. Batman.
Właśnie którego. O, brawo! Felix, na chuj żeś to zrobił.
Felix, coś ty.
Nie uderzyłem!
Ej, ty stanąłeś przed samochodem i strzeliłeś w niego.
Hantaa zwraca, nie ja. Los!
Nie.
Chodź na.
Hantaa zwrócił uwagę hordy właściwie.
<laughs> No właśnie.
Tak? Śmieszne, bo samochód też.
Ale ja widziałem, jak Felix staje przed samochodem i w niego strzela.
No właśnie.
Oj, bo ja pieprzę system.
Ja już stanąłem na samochodzie, bo tam lepiej się bronić w sumie.
Chuj z hordą, ja idę w mele.
No i alarm włącz.
Rochelle, uratuję cię!
Policja staje w samochodzie, bo lepiej się bronić.
Boom.
Ma ktoś z was kałacha?
Ja mam.
Hunta.
Spróbuj walić cały czas bez puszczania spustu.
Chyba się obróci do góry nogami.
Znaczy no, naprawdę by się obróciło.
Pamiętam na nagraniu od Aro, jak ja grałem tym coachem.
No co?
Patrzcie, nie mam pistoletów, ale jak z podwójnych pistoletów strzelał ten mój coach, to tak kuźwa same nadgarstki mu się ruszały, ręce w ogóle nie i tak zajebiście to wyglądało.
Tu nie ma w ogóle odrzutu.
Odrzucał mi tak nadgarstki w górę tylko.
Myślisz, że byłbyś w stanie utrzymać pistolet podczas strzału?
Strzelałem już z pistoletu. I to jest prawdziwego, znaczy no prawdziwego, na strzelnicy, na obozie.
Prawdziwego, czy gazowego, czy jakiego? O, to
I powiem ci, że w chuj trudno jest to coś utrzymać.
wiem, bo rękę uszkodziłem.
Z wiatrówki strzelałem idealnie, w okolice środka, nie? Ale jak pistolet dostałem, to w ogóle w tarczy nie trafiałem.
No to wiem coś o tym, bo miałem spieprzoną rękę po strzale.
O, fuck.
Coś, co naruszyłem, miałem rękę złamaną.
Zaś chuj kwas, a! Idę zajebać tego spittera z mele. Hunter, Hunter, nie! Dziękuję.
Proszę.
Proszę.
Gdzie ten spitter jebany? Dorwę cię.
Tu jest M4.
O, charge, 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 ratatatatata.
Nie możesz wyraźniej.
Nie. W ekscytacji psuje mi się aparat mowy.
Cia, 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 cia.
<laughs> Ratatatatata.
Jezu, kwasem. Spitter.
Okej. Tutaj broń. Aha, wezmę sobie siekierę.
Da fuck.
Muszę się podleczyć.
Trafiła mnie tą płonącą maziugą.
Czekajcie, muszę się podleczyć. W ogóle muszę Mołotowa jakiegoś znaleźć, bo sobie wgrałem moda, że zamiast Mołotowa mam butelkę Heinekena.
<laughs> Kto chce gitarą napieprzać?
Gitarę.
Mamy pipe bomby.
Ja mam.
No właśnie widzę.
Ja mam molotowa.
Znowu amunicja, co tak blisko siebie?
To źle?
Tak.
Masz rację, zawsze powinno być na hardkorze. Właściwie czego nie włączyłeś trybu hardcore?
Jeb. Bo nie przeszlibyśmy połowy pierwszej mapki.
No.
Ale byłby fun.
What the fuck, o coś mnie dopadło.
No to...
Rochelle musicie uratować, a nie.
A to... Nie, możemy...
Na budynku stoi.
A, no ja siekierą bym go nie dosięgnął, shotgunem.
Świetnie.
A nie masz żadnego kara...
O, fuck.
A, strzelba.
Chodźcie, że po tej drabinie. Ja mam strzelbę, no.
Ale wiesz, ile tu jest zombie teraz?
Nic mnie tu nie interesuje.
No, wyobrażam sobie i mnie jockey zjada.
No właśnie mnie zabili.
O, świetnie.
Możecie, would you kindly wrócić tu?
Nie wrócimy tam.
Nie da się.
Rochelle ci musi pomóc, bo my nie wrócimy po tej drabince, nie ma chuja.
Nie chcielibyśmy, ale nawet nie możemy, więc...
Aha.
Apteczka tu jest, o.
To zostaw ją.
Zaraz cię uleczę, tylko ogarnijmy to.
Uwaga za tobą, tivolt.
Chill out.
Chill out.
Dobra, ciśniemy dalej.
Okej, ty masz tą apteczkę.
Ja nie mam.
Ja mam, ja mam.
Tivolt chyba ma.
Chodź tutaj do bezpiecznego korytarza.
Myślałem, że...
No pewnie, teraz mogą nas zjeść z dwóch stron.
Znalazłem ją tam, gdzie ty stoisz teraz, ale ja ci ją tutaj wydozuję. Ty już masz życie.
No teraz mam. Nie, myślałem, że masz swoją apteczkę.
Ja nie mam, poproszę.
Daj.
Rochelle ma mniej o 6.
Ale to jest bot.
A ten przyszedł i się tutaj ustawił przede mną. <laughs> Jeszcze kucnął.
Nie, myślałem, że masz wiesz drugą.
To jest bot, poradzi.
Myślał, że go nie zauważysz.
Pamiętasz, Hantaa, jak graliśmy przez neta z tymi losowymi gośćmi?
Bomba. No, z Ruskami.
Mołotow.
No, z Ruskami graliśmy i była taka, nie pamiętam, co to była za mapka, ale Hantaa zginął i ten drugi gość zginął i z jednym się tak idealnie przekradliśmy na resztkach życia. Po prostu epickie to było i skończyliśmy tą kampanię i wygraliśmy.
Tak, pamiętam, na lotnisku.
Epic Cop.
A raz graliśmy z Ruskami, Hantaa to nagrał i podłożył muzykę i na końcu wyciszył muzykę i mój tekst. Jebane Ruski.
<laughs> No tak, oni mają nieźle po
To w tym... O fuck!
Jockey, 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 jockey.
Mają nieźle posrane w głowach.
Jezu, a mi tu lag poszedł.
O, apteczka.
Tragedia.
Bitches?
Kto tu rzuca tym?
Ja.
<gasps> Tak nie można, to jest cheating.
Ja pierdzielę. Ej, takie mam lagi, tak mi się tnie, że ja pitole.
O.
Może miejsce ci się na dysku kończy.
<laughs> Leci tank, tank, tank!
Świetnie.
Felix!
Wow, ale mi Czekaj.
Felix.
Płonie! Ała, ała, ała!
My też, jakimś sposobem.
Kto to podpalił?
Ja i zginę.
A, okej, to spoko.
A.
Nie, dobra, ogarnięte.
I teraz poprosiłbym o osłonę.
Chill out, jeszcze tylko 3 tanki przybiegną.
Chyba.
Chyba pada.
W cholerę pada.
W ogóle Felix, gdzie ty mieszkasz w ogóle?
I jak to się mogło palić? Lublin.
Lublin. Miałeś dzisiaj tak samo pojebaną pogodę jak my w Krakowie?
<laughs>
Śnieg, deszcz i takie tam.
Dokładnie, na zmianę.
No, ej, ja muszę zmienić. Jest tak głośno u mnie.
Jak waliło śniegiem, to normalnie tak, że miałem później cały byłem w śniegu, kurde.
Nadchodzą. Świetnie. Cóż, ja bardziej tej gry nie przyciszę, <laughs> więc...
Ja teraz przyciszyłem.
Ona jest, jak jest przyciszona na maksa, to i tak jest głośna strasznie.
Masakra.
No właśnie, to jest wkurzające nieco.
Hunter.
O co?
O, dopadł mnie.
Mów, że Hantaa cię goni.
Hantaa.
Boss Hantaa.
A. Co my, Felix, w ogóle mamy do ogarnięcia w tym Saints Row'ie trójce na koopie? Co, kampanię?
Znaczy, no można kampanię, ale można też jakieś te misje, których poboczne, których nie przeszedłeś.
Co, no. A ten tryb taki co... O kurwa!
Ale mnie przyciągnął. A, jest jeszcze przetrwanie.
A ten ten tryb horda, czy jak to się tam nazywa? Tryb dziwki, czy jakoś tak?
Horda, horda. A to takie dziwne trochę to jest, takie...
Dobra, biorę siekierę. No, z pytajnikami się walczy.
No, półminutowe mapy.
No nie wiem, coś tam ogarniemy, ale jak mówiłem, teraz nie mam aż tak dużo czasu.
Chill
No wiadomo.
Jak już coś, to wieczorkami.
out, chill out.
Raczej nocami.
Wieczorek, pierwsza droga, nie no spoko.
Dla mnie noc to jest tak, 6 rano, o 7 już mam rano.
Mhm.
Ja to będę miał zaraz ferie, więc będzie można ogarnąć.
Właśnie, kurwa mać, ferie. Wiesz, jak my zdamy w pierwszym terminie, to mamy z Hantą około 3 tygodni ferii, więc ponad 3 tygodnie ferii.
No to tak jak normalne ferie, nie?
Nie, pieprzysz.
No wy macie 2 tygodnie.
Nie, no właśnie u nas coś 3 tygodnie zrobili.
2 tygodnie, stary.
Hantaa, ja mam ostatni egzamin 4. Jak go zdam, mam przerwę do 26.
Mhm.
To daje ponad 21 dni. Dziękuję za uwagę.
To jest równo 3 tygodnie.
No widzisz?
A tu jest snajpera.
A tu jest Charger.
A tu coś wywali.
Co we mnie strzelasz? Jockey! Ha! Przyjebałem ci siekierą w głowę.
Jezu.
Super.
O, a właśnie, amunicja podpalająca. Chodź tam.
Nie wiem, jak ty tam, Hantaa, masz u siebie. Ty masz chyba krótsze te ferie.
Mhm. Ja mam jakoś tak...
Haha, to.
Ale jak? Bo wy jesteście na tych różnych kierunkach, tak?
Ja mam pierwszy termin na różnych...
No my jesteśmy na... Ja jestem na AGH, na informatyce, a on jest na Politechnice na nanotechnologii.
Jesteśmy w ogóle na różnych dwóch tych uczelniach.
A.
Uczelnia, które się nie lubią. A nie, lubimy się, z UJ się nie lubimy tylko.
Co za matą z ciebie.
Oj tam, no. Dla bezpieczeństwa lepiej... Kurwa, ja apteczkę wyjmuję do walki z nim.
<laughs> Brawo.
Czekaj, co tam jest, jak się tutaj pójdzie?
Tutaj, górą.
A tu też jest przejście, ja znalazłem przejście.
Możesz go uleczyć.
Mówisz? Nam... Fuck. Nam zaraz Rochelle umrze, tak właściwie.
A chuj mnie to interesuje.
Jezu, jakie lagi.
I jest tu Hunter, Huntera.
O nie, mnie wziął. Dobra. Rochelle ma dwa życia, ogarnie to.
No i patrz, jak się przykrada cichaczem.
Spitter tu gdzieś jest, bo mi uciekła. No ja się uleczę, bo ja mam mało życia. Give me a minute.
Jakie lagi!
Masz pinga 460, stary.
Super.
To chyba jest norma taka.
Nie no, ty masz 29.
A, Spitter. Ja zawsze mam zajebisty ping.
Ja pierdzielę, ale gówno. Ładnie mam zrypany connection. Chwila.
A to ci nic nie pomoże.
No to, że nie.
Walę w tego jebanego smokera wybuchającą amunicją, a strzałów trzeba tyle co normalną. O co chodzi?
No on się tylko podpala, to nic więcej nie daje.
To po coś to tak szybko rozkładał?
To w czasie. Bo apteczka by mi się nie zmieściła.
Aha, no tak, też prawda.
Którą i tak już zmarnowałem, więc...
Więc zjebałeś.
Oj tam, oj tam.
Ej, co jest?
Rochelle super chodzi.
<laughs> Rochelle jeden punkt życia.
Dammit.
Patrz, jak ona kucaki.
To tak w środku sesji, nie?
<laughs> No.
Invisibility mode engaged. Czy jakoś tak.
What?
No w Crysisie było.
Aha,
A.
Się ten kombinezon przełączało.
ach, Crysis.
Jezu, ile tu... No.
O, włączono maskowanie, jak to pięknie jest przetłumaczone.
Tak.
<laughs> Grałeś w obydwie, Felix?
Włączono maskowanie.
Tak, grałem w jedynkę i w dwójkę.
Nie wiem jak według ciebie, ale według mnie jedynka jest 100 razy lepsza.
Jedynka jest... Nie ma co porównywać.
Dokładnie. Człowieku, jakie tam mody ostatnio zasysałem, jakie zajebistości tam odprawiałem.
Ta gra jest po prostu... No, mniejsza z tym, że mi chodziła, ścinała się, a Crysis dwójka chodziła pięknie na ultra, zaje super duper. Ale...
Rochelle umiera.
A mogliśmy wziąć apteczkę i uleczyć, tak właściwie.
No przecież tam było tam chyba z 6 apteczek, nie?
Wzięliście wszystkie apteczki? No właśnie.
I znowu Rochelle pierwsza jest, no no.
Rochelle się poświęca. Najwięcej wszystkiego ma, prawie.
Ja pierdzielę, pogromca tanków, what the fuck.
Ja podpaliłem tanka, ona zdobywa chwałę, no nie.
Mam 2 FPS-y.
50.
O, jest 17.
O. A, bo teraz ci się ładuje ta gra.
Ja mam...
No.
To mi podczas gry to... Znaczy podczas ładowania te FPS-y rosną.
Gdzie jest katana?
No nie. Właśnie katana jest koks.
Ja chcę katanę.
Albo granatnik, albo M60.
Ogólnie jak będziemy ogarniać tego lefta, to grajmy sobie te customowe mapki, żeby nie było nudno, żeby ludzie nie mówili, że...
Jest fajna mapka ten.
Że wzięli wszędzie. No.
Minecraft jest jedna.
What?
Minecraft jest mapka, jest mapka Mario.
Właśnie widziałem Mario, ale nie jakieś takie bardziej sensowne.
No to...
Nie, to ogarniam, tam lecę po najwyższych ocenach.
<laughs>
Właściwie to najwyżej oceniana była mapka, która tam jakieś japońskie lokacje były, Hantaa. To ciebie powinno zainteresować.
O. Aj.
Aczkolwiek była w becie, więc tylko 3,5 mapki było z 5, to nie pobrałem.
A, no to Minecraft też był w becie.
A to jest ukończone.
Ich... Ham. Mogłeś sprawdzić przed startem, ile jest mapek, tak właściwie.
Nieważne, grajmy do końca.
Tak, jak z typkiem w Dungeon Defenders.
<laughs> O Jezu, stary, co to było? My to dzień przed Sylwestrem nagraliśmy.
To był... Ja miałem potem taką fazę, jak to obejrzałem.
Ale to było tak zajebista gra. On teraz ciągle do mnie. To co, mapka w DD? A ja tak, nie, Tybek, błagam cię, tylko nie to.
Wystarczy na rok mi tych 5 godzin.
Mam dość, dobra.
Ej, bo ja nie oglądałem tych Dungeon Defenders.
Człowieku, ja oglądałem...
Zajebioza.
Robię sobie matmę i oglądam. <laughs>
Ale chyba nie w Sylwestra.
No, tak, w Sylwestra, daj spokój. Ja się w Sylwestra obudziłem drugiego.
<laughs> W ogóle ludzie byli zajebiści. O, Magnum tu jest, jakby ktoś chciał. Deagle.
<laughs> Jeszcze mnie nie załadowało, ale cicho.
Aha, no tak. Ja patrzę, podczas Sylwestra tam wbiłem na kompa, nie?
Dobra.
I patrzę, ludzie piszą: o, tivolt rzuca odcinki w Sylwestra, na pewno siedzi przy kompie i gra. Ja takie, ja pierdolę, co za ludzie.
A tam później kto spędza Sylwestra w domu, oglądając Tivolta, nie?
No właśnie, masakra. Wiesz, ja myślę, czy ci ludzie myślą, że ja siedzę przed kompem taką korbką kręcę, żeby to uploadować? Nie wiem.
Oni właśnie tak sobie wyobrażają uploadowanie filmów.
<laughs> Dobra, okej, ludzie. Mam nadzieję, że podobał się wam ten chapter. Do zobaczenia w następnym. Bye, bye.
Na razie.
Ciki cink!